To trójka z piątki radnych wojewódzkich, którzy wchodzą w skład powołanego dziś do życia klubu Bezpartyjni Samorządowcy. Przewodniczącym nowego klubu jest Łukasz Mejza, dotychczas radny klubu Lepsze Lubuskie.
Bezpartyjni Samorządowcy to marka, która jest już na Dolnym Śląsku, tam się narodziła, stworzył ją prezydent Raczyński, ikona samorządności w Polsce. Na razie będziemy opierać się na współpracy pomiędzy tymi dwoma ościennymi województwami, ale z pewnością jest to zalążek projektu ogólnopolskiego.
W nowym klubie Bezpartyjni Samorządowcy znalazł się także Sławomir Kowal, Lepsze Lubuskie, dwóch byłych radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej Edward Fedko i Franciszek Wołowicz oraz Józef Kruczkowski, do niedawna w PSL.
Z wielką przykrością rezygnowałem z przynależności do Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Są to zawsze trudne decyzje, niełatwe, bo przecież od początku praktycznie byłem związany z formacjami lewicowymi. No niemniej jednak sytuacja dojrzała do tego, że trzeba było tę decyzję podjąć.
Pięcioosobowy klub w liczącym 30 mandatów sejmiku może wprowadzić niemałe zamieszanie. Radni podkreślają, że nie chodzi o to, żeby zamieszać, a o to, żeby działać.
Chodzi o racjonalną współpracę i od tej współpracy się nie odżegnujemy, ale prawdą też jest, że no siła tych pięciu głosów też coś znaczy, powinna znaczyć i mamy nadzieję, że będzie znaczyć.
Bezpartyjni Samorządowcy to nowa idea, która zawiązała się na Dolnym Śląsku. Bezpartyjni zapraszają do współpracy.